Teraz się pobawimy tym oto zestawem, którego nie mogę wam pokazać, ale też są zwierzątka w środku. I w sumie miałam go wcześniej niż ten zestaw, te, niż te zwierzaki z Lego. I widzę, że tu jest kura w ogóle taka pomalowana, bo te są białe całe. Tych nie widziałam, super są. No, śliczne są, takie urocze. Dobra, otwarłam. Chyba wszystko. Mam jeszcze dwa zestawiki, które wam chcę pokazać. Ale myślę, że to sobie już zrobimy na osobnym jakimś live'aju. Tu mam aż trzy książki. No. Okej. Aż trzy książeczki do zbudowania. Trzy woreczki. Jest jeden taki woreczek, cztery worki w sumie, bo ten jeden jest taki ze wszystkim. Nie widziałam sobie nożyczek. Taka jestem dzisiaj zorganizowana. Widzę, że jest nasza podwalina pod traktor. I jakiś taki kawałek ziemi. Te panele są śmieszne. To znaczy, znowu, to jest coś, czego na co dzień bym nie postawiła na półce. Ale jeżeli chodzi o wizualną część jakby zestawu dla dzieci, myślę, że jest to rewelacyjna sprawa. Bardzo ładnie wykonane. Bardzo mi się podobają. Zaczynamy od traktora, słuchajcie, z Donaldem i owieczką. Jakieś kukurydzy. W ogóle widziałam, że w nowych klockach, tych co wyszły w tym sezonie, zrobili nowy odlew i jest kukurydza, której wcześniej nie było. Może byśmy to... Czekajcie, spróbuję to jakoś zutylizować z pola widzenia. O. Nie? Tak, Donald już oczywiście nie ma żadnej spódniczki, więc nie ma większego problemu z tym, żeby go ubrać. Ale ma koszulę flanelową. Ktoś... A on to ma pin też. Swoją czapeczką. Jest śliczny.
Kaczą Donald. I ma kuperek. Kuperek mogli też dać taki plastikowy, wystający. No ale rozumiem, że wtedy na przykład u Daisy by był problem go zamontować pod sukienką. A, mam mu dać w łapę marchewkę i grabie. Widły, że polewać na czarownicę i ogry. Marchewa. Eh. Dobra. Odlew grabi też jest fajny. Co prawda on każe mu je w dół trzymać, ale ja myślę, że tak się grabi nie trzyma. I super. I łowieczka. Łowieczka jest taka sama jak tamta, więc spoczko. Mogę mieć całe stado owieczek teraz. Okej, mamy tutaj zbudować przeszkadzajkę z bambusów, które będą kukurydzą. Jest płotek. Myślę, że taki płotek już gdzieś w czymś miałam. Pojedynczy. Nie umiem sobie przypomnieć w czym. Wydaje mi się, że miałam. Hmm. Ogólnie spoko, żeby mieć też trochę tych bambusów więcej. A nawet w formie kukurydzy wyglądają całkiem nieźle. Nie ma tragedii. Będziemy budować jak to i. Jak to i. Najpierw szary klocek. Teraz zielone. O, tu tak. I tu taki długi zielony. Okej. Teraz pionowym grillem do przodu. Siedzonko. Czerwone siedzonko też na propsie. O. I kierownicę. I teraz zabudowujemy z tej strony. Ok.
Ciekawe, czy z tyłu będzie takie miejsce, żeby te grabie wsadzić na przykład? Czy nie? Też fajne klocki, patrzcie. Taki element półokrągły ze studami na górze. Trochę jak lokomotywa, nie? I teraz obok tego powinnam kupić ten zestaw z traktorem w końcu i postawić obok tego ten traktor taki budowany. Aha, i dwa kółka mamy złożone, a te duże mamy sobie złożyć. Dobra. Okej, to mają wyglądać na bardziej robocze, czyli nie, nie jak alufelgi. To już jest ciężej założyć niż było tamte kółka. Może jestem po prostu noga. No nie, wcale nie jest ciężej, tylko ja nie mogłam trafić. Mamy ciaktoj. Tak, i teoretycznie to właśnie po to jest, żeby schować w nim grabie. Nie wiem, czy to jest najbezpieczniejsze z grabiami w tą stronę jeździć. Może w drugą stronę je wrzućmy. I marchewkę. A! Ja widzę, że ten Donald i Daisy są bardziej zmo- zmobilizowani, zmotoryzowani niż Mickey i Mini. Prosta konstrukcja, ale powiedzcie, jak dla dziecka, ja myślę, że rewelacyjnie. Takich elementów, w sensie tak przemyślane, żeby po prostu dziecko mogło samo budować, a nie, że rodzice muszą mu budować. Fajnie, podoba mi się. Trochę tak do przodu leci przez tę nierówność tych kół. Rebuild the world. Jest tutaj, słuchajcie, hot dogowe drzewo. Dobra. Na razie to odstawmy tu. Zrobimy sobie jeszcze kompozycję. O. Ta książeczka jest gruba. Numer dwa. I ma więcej elementów. Będziemy tą całą siedzibę budować. Gdyby widły były w drugą stronę, mógłby być... Mogłaby być nadziewana kaczka. Mogłaby. Nadziewana kaczka z marchewkami. W marchewkach. Nadziewana kaczka na marchewkę. Czy jakoś tak.
Widzę, że tutaj składamy Mikiego. W ogóle nie wiem, czy słyszeliście, ale wyszedł taki nowy system w Lego teraz, w czerwcu, który, do którego nie ma instrukcji. Tylko podobno, bo ja nie widziałam, jak to wygląda od strony tej cyfrowej. Um, podobno się używa aplikacji, która opowiada historię. I w trakcie tej historii każe nam coś budować z elementów, które posiadamy w paczce. I potem z tych elementów coś zostaje i z tych, co zostaje, dziecko ma budować coś samodzielnie, coś sobie tam wymyślić, co pasuje do historii. Więc całkiem spoko sprawa. Takie na kreatywność mocno, nie? Miki w ogrodniczkach. Ja lubię papierowe instrukcje. Ja też, ale to nie dlatego, że nie ma, bo, bo przeszli na cyfrowe, tylko dlatego, że jakby jest system historii. Bajki, którą masz przeżyć. To o to chodzi. Miki jest super. Jest prosty, ale jest mega fajny. Bardzo mi się podoba. A i lampę mamy mu złożyć. A lampa Mikiego. Ciężka lampa Mikiego. No, trochę przegięłam z tym jego wygięciem. O. I tak chyba trochę przegięłam, no ale trudno. Aha, i teraz mamy sobie wziąć tą naszą zieloną płytkę, słuchajcie. Tu. I zaczynamy od tego, że robimy sobie skosik. Akurat zielona płytka mnie cieszy, bo będę mogła ją wykorzystać do czegoś innego. Ja chcę składać normalnie. <laughs> To pewnie też da się gdzieś tam ściągnąć takie gotowe instrukcje z tego, co każą. Ja myślę, że to fajny pomysł. Taki inny po prostu, wiadomo. Jak się nie przyjmie, tego nie będą kontynuować, nie? Znając życie.
A, okej. Tego się tu nie spodziewam. Ja w ogóle bardzo dawno nie oglądałam konstrukcji tych klocków. I cieszę się w sumie, bo mam takie właśnie niespodzianki w postaci łóżka, które się tu znajduje. Okej. Kolumny też zawsze w cenie. Mm, takie żółte panele. Pewnie będą pod kolor ścian pasować, tak coś czuję. Okej. Teraz mamy takie białe panele. Też spoko. Aha, i teraz mamy właśnie te skosy zamontować. Hmm. Okej. Jakby pomysł spoko, ale chciałabym, żeby oprócz tego były normalne instrukcje dla tłumoków jak ja. <laughs> Po pierwsze, nie uważam, żebyś była tłumokiem. <laughs> A po drugie, no rozumiem jak najbardziej. Myślę tylko, że dużo elementów w tym wypadku byłoby i tak niewykorzystanych. Chyba że to jest... Bo też nie wiem, jak to działa. Czy jest tak, że masz tylko jedną historię i po prostu z części klocków budujesz, a reszta zostaje do twojej dyspozycji i do twojej kreatywności? Czy na przykład z jednego zestawu masz kilka scenariuszy, które możesz sobie obejść i wtedy w zależności od scenariusza różne klocki wykorzystujesz, nie? Jeszcze może być tak, że wtedy jakby nie ma tak, że zawsze używasz tylko jednej puli klocków. No nie wiem, trzeba będzie to. Ja, ja bym chętnie przetestowała, więc pewnie sobie jakiś taki zestaw gdzieś tam sprawię. Muszę zobaczyć, jakie w ogóle są rodzaje tych zestawów, tych przygód. Yy, chętnie bym sobie jakieś przy, przytestowała, no. Zobaczyć, jak to wygląda. A, i teraz tutaj kładziemy pięterko. Okej. Powiem wam, że ta konstrukcja wygląda lepiej, jak się na nią patrzy na żywo, niż na obrazku.
W ogóle mamy tu sianko. Też spoko. Jakieś sznurki.
Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone. I lost my best friend.
Proszę, mam to teraz zmontować tak. Przypiąć sznurek do kółka. Okej. To zwinąć, ale to jakby się nie trzyma. Chyba że ja to przypnę tu na razie, o, gdzieś. A i tak się rozwija. No ale jest, dobra. Teraz każą nam włożyć tutaj łuk. Hmm. Ty, Aniu, kiedy planujesz składać klocki? Czy w ogóle masz to gdzieś wstępnie zaplanowane? Chętnie bym też przyszła popatrzeć. Dużo czerwonych elementów tu jest, więc też fajnie. W sumie. Właśnie nie wiem, bo teraz mam sporo innych planów, chyba że uda się w kolejnym tygodniu. Okej. To będę czekać. <laughs> To teraz zielone wykończenie na dachu jest z czapy. Nie mogli dać już czerwonego? Żeby ten dach się trzymał jakby w całości?
Znaczek Mikiego oczywiście. Aha, i tu każą ułożyć sianko. W sensie, że w tą stronę. Nie wiem, czy to ma znaczenie. Za kształtem. I tu... Kurde. O. I tu zwisa sianko na tym. To jest do wciągania sianka na górę. Tak to wygląda. Teraz się wciąga sianko. Trzy dni później. O. I jest sianko na górze. I dali sznurek zapasowy. Stawimy Mikiego tak przodem. Będzie stał w bramie. <laughs> Spoko konstrukcja. Całkiem mówię, całkiem taka przyjemna. Zbliżamy się ku końcowi. Cześć, optymista! Też Cię serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że będziesz miał spokojną prackę dzisiaj. Ostatnia książeczka i ostatni mały woreczek, w którym jest kilka zwierzątek, między innymi kolejny kuń do kolekcji. I taczka! Zapomniałam, że to jest taczka. Także dzisiaj serio godzinny live'ik. <laughs> A to jest ten konik, któremu się nogi ruszają ogólnie. Właśnie mi spadło jajko. Dobrze, że nigdzie nie poleciało za daleko. Halo. O. Dobra, mamy kunia. Cieszę się bardzo, bo to kolejny do kolekcji. Właśnie o to chodziło. E, dobrze. Teraz mamy zrobić... Tak.
Do tego cały czas się zna. Nie wiem, czy nie w tym były. Czy nie w noże. Czy nie tam były płotki. A, to będzie taki karmnik. Mam taki niebieski koszyk jeszcze. A przynajmniej miałam, nie wiem czy w starym zestawie miałam. O. Kukurydza dla kunika. Albo dla yy, kury. Teraz robimy mini kurnik. A taki fajny kurnik dali w tych nowych klocuchach. Kurczę, no. Podejście dla kurki. Widzę, że jakaś trawa. Mogli dać tanowe, to by było sianko.
Those battle scars remain. Oh, I can't let go
A. O. Teraz wsadzi to jajo tu. O. Prawie. Kurkę na górę. Kurka jest śliczna z tym nadrukiem. Bardzo mi się podoba. I kolejny króliczek. Dzisiaj mam serio takie otwarcie farmy, słuchajcie. No i została nam do zmontowania taczka. Z jabłuszkiem. Tyle. Tyle z naszego zestawu. Jakieś takie o. O. Tak wygląda. A jeszcze łowiecka. Musimy to trochę przysunąć. O. Łowiecka może w łóżku była. Z Mikim. Tam o. Znaczy nie, że z Mikim, tylko za nim wychodzi. Kurki i szczypki najlepsze. <laughs> No, całkiem przyjemne. Mówię, no to jest jakby wiadomo, zestaw dziecięcy. Ale figurki są śliczne, jest dużo zwierzątek, więc myślę, że bardzo fajna sprawa. Tą konstrukcję, jak tą drugą pewnie zaraz rozbiorę i tyle z niej będzie. Ale cała reszta jest super. Bardzo mi się podoba. Mhm.
Może się para pościgać. <laughs> Myślę, że Mini w tym stroju nie nadawałaby się do pracy na farmie. No ale <laughs> mogłaby... Nie powiem tego. Mogłaby przynieść deser. <laughs> Dobrze, moi drodzy. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę umiliłam wam czas dzisiaj. Um, my sobie będziemy już kończyć. Miał być taki luźny live'ik w poniedziałek. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę żeście się uśmiechnęli i zrelaksowali tu ze mną. Możemy rzucić okiem, czy ktoś w ogóle coś streamuje. Gdzie tak to zrobimy? A i tam, a i tam. Piotrek ciśnie w kangur kakao. Widzicie, możemy zrobić rajda do Piotrka w takim razie. Proszę go ode mnie uściskać. Także proszę go ode mnie serdecznie pozdrowić i do zobaczenia w takim razie. Miłego tygodnia Wam życzę. Pa, pa!